Witam serdecznie w kolejnym Aceranku. Dzisiaj trochę inna sceneria, ponieważ jestem na plaży. Niestety słychać morze, ale nie mam za bardzo gdzie dzisiejszego odcinka nagrać, więc musicie wybaczyć i uzbroić się w cierpliwość. Chciałbym zacząć od pewnego wydarzenia, które miało miejsce około 2300 lat temu. Wydarzyło się niedaleko Jerozolimy. To, o czym chcę powiedzieć. To był czas, kiedy Aleksander Wielki budował swoje wielkie imperium, jedno z największych, jakie kiedykolwiek powstały na tej ziemi. I w swoich podbojach skierował swoje wojska do Jerozolimy. Wydawało się, że to jest koniec tego miasta. Gdyby podjęli walkę, pewnie wszyscy by zginęli. Ale, i na to właśnie chcę zwrócić uwagę, Żydzi zrobili coś niezwykłego. Utworzyli taką procesyjną kolumnę i kiedy Aleksander był już niedaleko miasta, ruszyli mu tłumnie naprzeciw. Możemy sobie wyobrazić, jak wielkie było zdumienie tego władcy, gdy zobaczył ten ogromny tłum ludzi, który wyszedł mu naprzeciw. Zaciekawiony zapytał kapłanów, którzy szli na przedzie: co robicie? Dlaczego witacie mnie? Nie bardzo rozumiem waszą postawę. A kapłani mu odpowiedzieli tak: wyszliśmy przywitać tego, którego zapowiada Słowo Boże. I pokazali mu fragmenty, między innymi pochodzące z Księgi Daniela, w których dosyć szczegółowo opisana jest postać Aleksandra Macedońskiego. Wtedy, kiedy oczywiście te teksty powstawały, jeszcze nikt o Aleksandrze nie wiedział, nie słyszał, nie domyślał się, że kiedykolwiek taki człowiek powstanie i stworzy tak potężne imperium.
Aleksander niesamowicie zdziwił się tą sytuacją. Oddał chwałę Bogu, Bogu Izraela. Pozostawił Jerozolimę jako wolne miasto, zwolnił ją z wszelkich kontrybucji i podatków i ruszył w stronę Indii. Zdumiewająca historia, ale to, co najważniejsze w tej historii, to wydarzyło się w sercach pewnie niektórych, ale jednak ludzi, którzy ufali swojemu Bogu. Oni po prostu spojrzeli do Słowa Bożego i uwierzyli, że to, co napisano w Słowie Bożym, jest prawdą. I na tę prawdę powołali się, wychodząc naprzeciw człowieka, który nie znał Boga, ale który widząc, jak szczegółowo opisana to została jego postać, nie mógł nic innego zrobić, jak jedynie uwielbić tego Boga, którego wyznawali Żydzi. Pytanie, które dzisiaj sobie stawiamy, brzmi następująco. Czy wierzysz temu, czego uczy Słowo Boże? Czy wierzysz Słowu Bożemu? Czasy się zmieniają, ale co ciekawe, Słowo Boże się nie zmienia. Jest dzisiaj oczywiście wielu tak zwanych nowoczesnych nauczycieli, którzy, mam wrażenie, mają tylko jeden cel w swojej służbie, a mianowicie zmaksymalizować zmiany w Słowie Bożym. Dlaczego to robią? Dlatego, że nie wierzą Słowu Bożemu. Tłumaczą, że to było napisane kiedyś, że to już są stare teksty, nie przystają do dzisiejszych czasów. No i takie tam tego typu dyrdymały, bo tego się inaczej oczywiście nazwać nie da. Czy tak rzeczywiście jest? Czy Słowo Boże nie przystaje do naszych czasów? I czy rzeczywiście Słowo Boże nie może być przez nas traktowane poważnie? To nie jest czas, żeby być apologetą Słowa Bożego, przedstawiać dokumenty źródłowe, dowody. Literatura jest dosyć obszerna, lepsza czy gorsza. Można to sobie bardzo dokładnie przestudiować. Ja raczej chciałbym zapytać was, bracia i siostry, drodzy przyjaciele, czy wierzycie Słowu Bożemu? Czy wierzycie w to, co tam jest napisane?
Wiara w Słowo Boże niegdyś uchroniła Jerozolimę i jej mieszkańców od pewnej śmierci i zniszczenia. Czy wiara w Słowo Boże może nas w dzisiejszym świecie ochronić? Bardzo ciekawe pytanie. Bardzo ważne pytanie. Czy warto wierzyć Słowu Bożemu? Chciałbym jedynie na parę aspektów tego problemu zwrócić uwagę. Po pierwsze, czy gdy patrzymy na dzisiejsze czasy, to bardziej nas interesuje to, co nam przekazują media, czy też to, co nam przekazuje Słowo Boże? Wbrew pozorom to sprawia różnicę, sporą różnicę, ponieważ historia dzieje się na naszych oczach, zmienia się. To, co było aktualne wczoraj, jutro już będzie zapomniane. Zmieniają się sytuacje, upadają państwa, powstają nowe, znikają choroby, powstają nowe, przychodzą kryzysy gospodarcze, a później odchodzą i ludzie nie pamiętają o tym, co było wczoraj. Ale Słowo Boże mówi niezmiennie: ten świat musi ulec zagładzie. O, jakże skłonni jesteśmy wierzyć w to wtedy, kiedy wokół nas dzieje się zło, kiedy jakaś wojna się dzieje, kiedy jakiś kryzys jest, kiedy tak jak teraz szaleje koronawirus, to mówimy, no tak, Boże Słowo rzeczywiście tak mówi. Ale kiedy wszystko dzieje się dobrze, tak jak to jeszcze przecież było niedawno, to ludzie mówią, a no nie przesadzajmy, kto to wie, kiedy się to skończy, kiedy się nie skończy, czy dobrze rozumiemy to przesłanie. Jak widzicie, ten jeden przykład pokazuje, że wiara w to, czego naucza Biblia, decyduje o tym, jak żyje człowiek. Ja wierzę, że ten świat zostanie zniszczony. Wierzę, że w to miejsce będzie nowa ziemia, będzie też nowe niebo. Wierzę, że tak jak Jezus powiedział, iż cisi posiądą ziemię, będę jednym z tych, którzy będą posiadali tę ziemię na własność. Wierzę w to, bo tak jest napisane w Słowie Bożym.
Wiele się dzieje na moich oczach ostatnio. Wiele dzieje się dobrego i złego. Ale to nie ma żadnego znaczenia z punktu widzenia przesłania Biblii. Biblia mówi, że te wszystkie rzeczy, a wspomina tylko o najważniejszych rzeczach, będą się działy. Jezus mówi, nie lękajcie się. Kiedy to się wszystko będzie działo, podnieście swoje głowy, oczekując mojego przyjścia. Podnieście swoje głowy, oczekując mojego powrotu. A więc ja dzisiaj chodzę z głową podniesioną do góry i mówię sobie, Panie, nie wiem, czy tak jest, ale już chyba czas, abyś powrócił. Już chyba czas, żeby zakończyć to szaleństwo, bo nie wyobrażam sobie, a może mam słabą wyobraźnię, ale nie wyobrażam sobie, żeby ludzie byli głupsi niż są dzisiaj. Nie wyobrażam sobie, żeby byli gorsi niż są dzisiaj. Nie wyobrażam sobie podlejszego prawa, jakie dzisiaj wprowadzają. Ale jak mówię, może ciągle i ciągle moja wyobraźnia nie dostosowuje się do rzeczywistości, która jeszcze ma nadejść. Niemniej, co robię w tym czasie? Służę mojemu Bogu. Ponieważ ten świat umiera, ponieważ ten świat ginie, to ja z tym światem nie chcę mieć nic wspólnego. Biblia wzywa mnie do tego, żebym umarł dla tego świata. To czy mam wierzyć tej mojej Biblii, czy mam jej nie wierzyć? A co to w ogóle znaczy umrzeć, powiedzą niektórzy. No nie przesadzajmy, no przecież żyjemy na tym świecie. Tu jest tyle pięknych rzeczy. Świat jest taki ciekawy. Tak nawiasem mówiąc, kiedy ludzie mówią, że świat jest piękny, to nie wiem, czy zdajecie sobie ludzie sprawę, że oglądacie świat po katastrofie. Tak, potop był katastrofą. I widzimy świat po katastrofie. Nawet nie potrafimy sobie wyobrazić, jaki był piękny przed tą katastrofą. To tak nawiasem. Czasami znajduję w internecie ludzi, którzy dosyć beztrosko powielają pewne rzeczy. Na przykład, że diabeł jest nieciekawy. Tak? Nieciekawy? A ja uważam, że jest bardzo ciekawy. Diabeł wie o wiele więcej niż my wiemy. Żyje o wiele dłużej niż my żyjemy. Ma naprawdę wiele ciekawych rzeczy, które niejednego człowieka skusiły i twierdzenie, że on jest nudny i nieciekawy, jest delikatnie mówiąc niezgodne z prawdą. Gdyby był nudny i nieciekawy, to nikogo by nie skusił i nikogo by nie zainteresował sobą. Grzech jest nieciekawy?
Też tak ludzie mówią. Oj nie, grzech jest bardzo ciekawy, dlatego że zawsze łamanie granic jest ciekawe, bo nie wiemy, co jest za granicą. Nie wiemy, co tam się znajdzie. Nawet jeżeli lękamy się, to jesteśmy przekonani, że spotkamy coś, czego nie spotkaliśmy wcześniej. Grzech jest ciekawy, dlatego tak wielu ludzi go popełnia. Świat jest nieciekawy? Ho, ho! Świat jest bardzo ciekawy. Nawet nie warto tego komentować. Dlaczego Biblia wzywa nas, żebyśmy się sprzeciwiali diabłu, a nie machnęli ręką na jego propozycję? Dlatego, że on ma naprawdę do zaoferowania wiele rzeczy, które wielu, wielu z nas potrafiłyby zaimponować. Ale dlaczego mamy mu się sprzeciwić? Bo my wiemy, że diabeł razem ze światem, razem z grzechem zginie, będzie zniszczony. A więc nie ma żadnej potrzeby, żeby się zagłębiać w to wszystko, co on mógłby, chciałby nam powiedzieć. Zakładając, że kiedyś byłby w stanie powiedzieć prawdę, bo przecież to ojciec kłamstwa. A więc nawet jeżeli mówi prawdę w cudzysłowie, to i tak zawsze w kontekście jakiegoś kłamstwa i oszustwa. Świat, na którym żyjemy, umiera. Czy wierzysz, że Biblia mówi prawdę, mówiąc, że świat umiera? Czy wierzysz, że Biblia mówi prawdę, gdy mówi, że ten świat zginie, zginie w ogniu ostatecznie i nic nie pozostanie z ludzkich dzieł, nic nie pozostanie z tych pięknych muzeów, nic nie pozostanie z antycznych budowli, nic nie pozostanie z tych niezwykłych dzieł malarzy, rzeźbiarzy, muzyków. Nic nie pozostanie. Wszystko zostanie zniszczone. Dzisiaj ludzie płacą ogromne pieniądze za jakieś niezwykłe obrazy. Pieniądze, które mogłyby uratować życie milionom ludzi. Ale z tego obrazu nic nie zostanie. Nawet popiół nie zostanie. Nawet wspomnienie nie zostanie. Nic. Jesteśmy, jak mówi Boże Słowo, tylko przychodniami tutaj. Odchodzimy tak jak przyszliśmy, nadzy. Niczego nie przynieśliśmy, niczego nie weźmiemy. A zaraz za nami zginie ten świat i nie pozostanie po nim śladu.
W tym sensie świat nie jest atrakcyjny, ponieważ ciąży na nim wyrok śmierci, ciąży na nim przekleństwo. Biblia tak mówi. I bracie, siostro, czy ty w to wierzysz? Czy wierzysz, że Biblia mówi prawdę? A jeśli tak, jeśli Biblia mówi prawdę, to czy w twoim życiu nie ma bratania się ze światem? Czy w swoim życiu nie sięgasz po to, co świat proponuje, przynosi? Czy w swoim życiu nie znajdujesz śladów tego, co oferuje ci świat? Dlaczego korzystasz z tego? Dlaczego bierzesz to, łamiąc tak naprawdę Boże poselstwo? W ten sposób mówisz Bogu, że Bóg myli się, kłamie, oszukuje. To jest dokładnie ta sama metoda, którą diabeł stosował w ogrodzie Eden. Bóg chce was okłamać, Bóg chce was oszukać, Bóg chce ukryć coś przed wami. W wielu, wielu sprawach codziennego życia Biblia jasno się wyraża, mówiąc o etyce, o moralności, mówiąc o małżeństwie, o wychowaniu dzieci, o uczciwości. Czy żyjemy tak, jak uczy Biblia? Czy żyjemy tak, jak mówi Słowo Boże? Czy też udajemy, że nie wiemy, co tam zostało napisane, albo tłumaczymy, że to nie przystaje do naszej rzeczywistości, bo tak bardzo chcemy skosztować tego zatrutego owocu świata. To przykre, ale chciałbym zakończyć takim przypomnieniem i głośnym przesłaniem. Ludzie, ten świat idzie na śmierć. Ten świat idzie na śmierć. Ale my wypatrujemy naszego Zbawiciela, który przyjdzie, aby nas zabrać z tego właśnie świata i dokończyć dzieła sądu i zniszczenia, także nad tymi, którzy umiłowali ten świat. Amen.